Czy wiecie, że w Wągrowcu od ponad 20 lat na ulicy Kcyńskiej 141 przy wylocie na Bydgoszcz niedaleko Jamajki jest wyjątkowe centrum ogrodnicze? Marman to nie tylko sklep z roślinami, to miejsce stworzone z pasji do natury przez panią Katarzynę Kluczyńską.
Od lat dbamy, aby oferować naszym klientom najlepsze produkty. Nasza pasja do ogrodnictwa zaczęła się w 2002 roku od małej szkółki. Dziś oferujemy nie tylko rośliny i narzędzia do ogrodu, ale przede wszystkim doradzamy i wspieramy każdego, kto chce stworzyć swój wymarzony ogród.
Największy wybór roślin w Wągrowcu. Nowoczesne narzędzia, doniczki, ozdoby ogrodowe, nawozy i środki ochrony roślin. Marman. Tu rodzą się piękne ogrody. Wągrowiec, ulica Kcyńska 141, niedaleko Jamajki, przy wylocie na Bydgoszcz.